Dzień dobry, tu Sawimi. Witam Was w pierwszym odcinku, w którym prezentuję no, jakiś czołg i robię nim dwie, trzy bitwy. Pierwszy czołg to będzie M S jeden, potem no, pozostałe. Mówię na niego czasem grzybek, ma, na, ma ten kapelusz. Będę nagrywał go też w różnych wersjach. Też niedługo nagram w innej wersji, czyli z inną, z inną wieżą, z innym działem. Tutaj, tutaj mam, go wyposażyłem, ale, ale ten, ale nie różni się za bardzo od tego bez, bez ulepszeń. Praktycznie gra się nim tak samo. No dobrze, to pojedźmy z dwie, trzy bitwy. Dobrze, jest na dwójki losowanie. Dobrze, jedziemy. Potwierdź. Jedziemy w wiadome miejsce. No dobra. Tutaj w tych strzelamy. Dobra. Nie trafimy. O, zniszczony. Dobra, jedziemy. Jedziemy dalej. Tutaj. Może. O. Ja tam pomogę tutaj Pomogę, bo tutaj widzę, że trzy czołgi, ten Panzer dwa nie daje rady. Tutaj jest F T A C, ale i tak pomogę. Hmm. Dobra. O, dobrze, wszyscy tu jadą. Combat car. Hmm. Dobra, teraz będę strzelał w niego. No dobrze, jedziemy dalej. Hmm. Tutaj tędy. Dobrze, tutaj. Oni chyba, nie wiem, do bazy. Nie widzą nas. No dobra. No dobra. Jedziemy dalej, bitwa będzie, jak widać, wygrana. Chyba. Został jeszcze jeden. Dobra. Dobra. Został zniszczony. Hmm. On, ten F T A C pewnie tam tak zwanie śpi. Tam. Tam w bazie. U nich. Hmm. Zresztą nie wiem, gdzie on jest. Może gdzieś ucieka. Dobrze, idziemy do tej bazy. O, tu jest. Tutaj jest. Na dole. Na dole jest tutaj. No i dobra. Będę strzelać. Dwa, jeden. No dobra, został zniszczony, bitwa wygrana. Hmm, trzysta trzydzieści osiem. Całkiem dobry wynik. No dobrze, to pojedziemy jeszcze. Jeszcze bitwę. Muszę uzu- uzupełnić. Dobrze, uzupełniona jest amunicja, jedziemy.
Na jedynki teraz losowanie to jest fajnie. Ciekawe, jak się potoczy ta bitwa. No i, no i zaczynamy. Dobrze, idziemy. Hmm. Tam wiadomo miejsce, no chyba że ktoś gdzieś indziej pojedzie. Dobrze, już cię nie pukam. Hmm. Hmm. O, tutaj się wyświecił. Dobra, jedziemy. O. Gdzieś schowam kapelusz. Nie, włos. Nie, nie chcę zginąć. Dobrze. czterdzieści pięć życia mam mało. A dobrze. To ja może zrobię pauzę, dopóki się ta bitwa nie skończy. No i zrobimy trzecią, bo, no bo szybko zginąłem. Dzień dobry, witam ponownie. Niestety bitwa była przegrana. Wiadomo, nie zrobiłem jakichś dużych uszkodzeń, bo szybko zginąłem. No to pojedziemy sobie jeszcze jedną bitwę. Jakie będzie losowanie? Hmm. No dwójki. Nie jest źle. O, a jeśli chodzi o zatrzymywanie, o te pauzy, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie popatrzeć, jak ktoś inny gra, czy zrobić, czy żebym zrobił pauzę i no i no i odczekał, aż się bitwa skończy. Będę bardzo wdzięczny. No dobrze, jedziemy dalej. Tutaj.
Tutaj do krzaków. Może jak mi się uda, to pokażę wam fajną kryjówkę, gdzie mo- możecie się schować, nie wiem, jakimś moim czołgiem przed większymi czołgami albo z małym silnikiem czołgami, które, które po prostu tam nie wiadą. Dużo osób może, nie wiem, niektórzy może wiedzą tej kryjówce. Wybuchła mu amunicja. Dobrze, tam, tam się zgromadzili też w takim miejscu, gdzie często czołgi są. Hmm. Tutaj się...
To musiał poczuć. Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Ja się schowam. Muszę naprawić się i pojadę na tego R T A C. Bo tu się schował, bo mam mało życia.
To musiał poczuć. Niezły strzał.
Hmm. Zniszczył B T dwa. Ja na tego atakuję.
Jeszcze raz i po się w piach.
Nie tego. Może uda mi się, ale
Jest nasz.
nie jestem pewny.
Dostał.
Tak, uda mi się jeszcze raz? Jeszcze raz może muszę strzelić. Udało się.
Przeciwnik zniszczony.
Udało się go zniszczyć. Tutaj już się bitwa kończy. Został tylko jeden czołg. No to pokażę wam tą kryjówkę. Ona się znajduje tutaj. Możecie w nią tutaj wjechać. Zresztą nie wiem, czy ona się zmieniła. No chyba się zmieniła. Trochę, bo nie, bo tutaj było drzewo. No tutaj możecie wjechać.
Jak tutaj możecie wjechać tutaj. Nie wiem, przed tą aktualizacją nie było tej płyty. To nie wiem, ta kryjówka jednak zrobiła się zła. No i koniec bitwy, bitwa wygrana. Bardzo fajny wynik, trzysta pięć obrażeń. No i bardzo fajnie. Dobrze, w takim razie rozegraliśmy trzy bitwy. Fajne bitwy. No dobrze, to w takim razie do, że, do widzenia. No i, no i zapraszam do oglądania następnych odcinków.